Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Grosik i witam was w dzisiejszym filmiku, który jest niestety MOAB failem na mapce Resistance, jest to T D M. No i cóż, no niestety nie udało mi się wbić tego Moaba, chociaż od samego początku, znaczy od samego początku tego meczu był taki zamiar. Specjalnie ustawiłem sobie klasę, znaczy killstreaki specjalisty, no i niestety dwa kille i, no i padłem, padłem w bardzo śmieszny sposób, spanikowałem. Pokrótce używam tu A C R-a z tłumikiem, z kamuflażem wężowym, zapasowa broń to M P dziewięć z tłumikiem, przenośny radar Semtex, yy, główne perki to, yy, jeżeli dobrze pamiętam, Sleight of Hand, yy, Wojak, Wojak chyba tak to się nazywało, Wojak, yy, sorki, bezkompromisowy, bezkompromisowy, yy, oraz Strzelec. Yy, W paczce specjalisty w killstreakach mamy yy, pierwszy killstreak to yy, szybkie wyciągnięcie, czyli quick draw, yy, padlinożercę i asasyna. Yy, no i cóż, cóż by wam więcej tutaj powiedzieć. Mecz naprawdę emocjonujący dla mnie był, ponieważ bardzo, bardzo dawno nie próbowałem wbijać żadnego Moaba. Mówię już, na, pod koniec naprawdę było całkiem nieźle. Tych przeciwników zaczynało się na mnie gromadzić yy, po kilka, kilkaset. No nie no, żartuję. No naprawdę po kilku zaczęło po mnie wychodzić. No ale cóż, może nie tyle o gameplayu chciałem dzisiaj pogadać, tam w tle macie tego Moaba. Chciałem pogadać yy, i wyrównać, yy, znaczy w sumie taki dodatek do ostatniego mojego yy, komentarza z M W trzy. Yy, tak jak już wcześniej wspominałem, yy, Battlefielda cztery się pozbywam i pozbędę się go najprawdopodobniej jutro. Yy, z tego względu, że już naprawdę nawet dzisiaj yy, próbowałem dla was yy, nagrać yy, te dwa obiecane wam filmy. Yy, no i tak, ja wam te dwa obiecane filmy wrzucę jak najbardziej. Yy, z tym, że mm, no jestem jeszcze bardziej po prostu yy, nahypowany na to, żeby sprzedać tego B F A, ponieważ yy, po włączeniu go dzisiaj, mm, no naprawdę nie wiedziałem, czy gram na swojej konsoli, czy na swoim jakże słabym komputerze, ponieważ yy, no wyglądało to obleśnie. Naprawdę większość tekstur się nie załadowała do końca. Yy, tekstury na broni pojawiły się dopiero jakieś cztery minuty po rozpoczęciu meczu. Yy, no i po prostu, no mówię, wyglądało to po prostu okropnie.
Muszę się napić. Więc tak jak już wcześniej wspomniałem, najprawdopodobniej z moich zakupów będzie to Call of Duty Ghosts. Czy nowe? Nie wiem, ale możliwe, że kupię sobie używkę, ponieważ no chyba się nie opłaca kupować nówki, bo żadnego online passa nie ma. Mam nadzieję. No i tak jak mówiłem, zastanawiam się jeszcze nad tymi dwiema grami, czyli FIFA czternaście, ale ona raczej jednak poczeka. I ona najprawdopodobniej poczeka sobie tak gdzieś do maja. Ponieważ zaraz po Call of Duty Ghost chciałbym zaopatrzyć się w Titanfall, który niebawem najprawdopodobniej chyba będzie miał swoją wersję beta, z tego co słyszałem czternastego lutego. Nie wiem, czy to jest dobra informacja. Więc tego Titanfalla najprawdopodobniej sobie zakupię. Znaczy to jeszcze się okaże po becie, bo mm, podobno jest to gra, która wraca troszeczkę do korzeni Quake'a, Unreal Tournament i tak dalej. Więc y, myślę, że będzie to coś ciekawego. Mm, nie wiem, jak do końca będzie to wyglądać, jednak no mówię, takie pierwsze wrażenie z jakiegoś gameplayu, który oglądałem na YouTubie, y, to było właśnie to, że y, no przypominał bardzo właśnie t-, takie gry z serii właśnie Unreal Tournament, Quake. Y, trochę kojarzył mi się z Halo z Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Mm. Także tak jak mówię, Titanfalla y, bardzo chętnie sobie zagram w wersję beta. Jeżeli mi się spodoba, to w mojej kolekcji wyląduje. Yy, ostatnio również yy, zagrałem sobie w taką, no w sumie ciekawą, ciekawe urozmaicenie. Yy, no właśnie, tutaj jest ten yy, śmieszny kill mój, znaczy dead. Yy, pobiegłem w jedną stronę, typa nie ma, wracam, typ jest. Whatever. Yy, chciałbym sobie jeszcze zakupić mm, z takich rzeczy, które właśnie planuję y, kupić w najbliższym okresie, to tak jak mówię, jest to Call of Duty Ghosts, który najprawdopodobniej trafi do mnie jutro. Y, jest to Assassin's Creed Black Flag. Y, jest to oraz y, jest to Assassin's Creed Liberation. Są to właśnie dwa asasyny. Przy czym najpierw chciałbym się zaopatrzyć w tego Liberation, ponieważ jest on krótki oraz tani i chciałbym sobie go przejść, nagra-, nagrać wam jakiegoś let's playa z tego, żeby wreszcie była jakaś ukończona seria na moim kanale. Ym, więc najprawdopodobniej będzie to Liberation, potem będzie właśnie ten Black Flag, ym, który naprawdę zapowiada się bardzo ciekawie. Ym, znaczy no gra już wyszła, wiadomo, tylko że zapowiada się w moich oczach bardzo ciekawie. Yy, ponieważ no jest w realiach piratów, yy, naprawdę ogromny świat, yy, posiada, więc yy, jest masa do robienia. Yy, takie pierwsze skojarzenie, jak yy, zobaczyłem właśnie tego asasyna, to może jest to błędne skojarzenie, ale Risen, yy, Mroczne Wody.
Właśnie takie pierwsze skojarzenie Risen to jest taki R P G, y, gotikowaty. Znaczy z Gotikiem nie ma nic wspólnego, ale po prostu jest y, dosyć podobny do trójki. Y, wiele osób mówi, że jest to Gothic Killer, <laughs> co oczywiście nie jest prawdą. No a jeszcze jeden taki ciekawy zakup, jaki mam zamiar, yy, zamiar dokonać i najprawdopodobniej dokonam go również jutro w, właśnie wraz z Call of Duty Ghosts. Yy, jest to pad yy, Speedlinka, yy, który jest po prostu jeden do jednego jak pad od Xboxa, no i działa z P S trzy, więc yy, myślę, że bardzo, bardzo fajna sprawa. No i to było na tyle, mecz się kończy, jak widzicie, naprawdę fatalny, fatalny mm, fail. No i cóż, tyle. Jeżeli wam się podobało, dajcie suba, łapkę w górę i do usłyszenia. Na razie, cześć.